Dopóki matematyka nam pozwoli, będziemy walczyć, no nie mamy nic do stracenia. Dzisiaj pokazaliśmy, że naprawdę potrafimy dobrze grać siatkówkę. Myślę, że po prostu ostatnie mecze brakowało nam troszeczkę regularności. Graliśmy dobrze, ale tak jak dzisiaj w trzecim secie. Łapaliśmy często te przestoje, przez to przegraliśmy sety. No dzisiaj zdarzyło się niestety znowu, ale oddaliśmy seta. No, Częstochowa zaczęła bardzo dobrze grać w pewnym momencie, ale w czwartym secie znowu wyszliśmy, znowu wróciliśmy do własnej gry. No i set wygrany do 15-16 to w siatkówce, no nie jest to przypadek, także myślę, że wygraliśmy zasłużenie. Wiadomo, jakie jest przysłowie, kto nie wygrywa w dwóch, no i będę kończył. Schodzi się po przerwie, po takim przegranym secie, no troszeczkę to boli, ale no trzeba szybko zapomnieć. Zaczynamy czwartego seta od stanu 0-0. Znowu dalej możemy wrócić do swojej gry, no i to zrobiliśmy szybko, zdobyliśmy przewagę. Wrócił ten luz, wróciła ta radość, minął ten gniew po tym przegranym trzecim secie. No i graliśmy swoje i wygraliśmy. No. Jest wiara. Te mecze teraz nie są z samą czołówką tabeli, także jedziemy, walczymy. Zobaczymy. No za tydzień Olsztyn, potem Gorzów. Myślę, że spokojnie drużynę na naszym poziomie. Nie jedziemy jako faworyci, nie będziemy faworytami, ale postaramy się utrzymać dzisiejszy poziom i wygrać te spotkanie.
Oczywiście wiara jest do samego końca. Chyba pokazaliśmy, że dalej wierzymy w to utrzymanie i staramy się z całych sił to zrobić. Na pewno przyjemnie odbić się od dna w tabeli i przeskoczyć jakiś zespół, ale to nam nie wystarcza. Mamy teraz parę ważnych spotkań przed sobą, które na pewno będziemy chcieli wywieźć jakieś punkty. Mam nadzieję, że tak jak dzisiaj trzy punkty i te zwycięstwa. Szczerze mówiąc nie wiem, nie wiem co powiedzieć, nie mam na to recepty. Po prostu dzisiaj to coś, była ta iskra, coś zażarło. Najważniejsze były końcówki. Potrafiliśmy odskoczyć, nie tak jak w pozostałych spotkaniach grać dobrze, ale w końcówkach oddawać pole do popisu rywalom, tylko rzeczywiście od początku do końca przez całego seta cisnęliśmy i dlatego zwyciężamy za 3 punkty. Szczerze mówiąc, już zaczęły pojawiać się powoli te demony z innych spotkań, że już kurczę, znowu przegramy wygrywając i grając tak dobrze, ale na szczęście stanęliśmy na wysokości zadania. Kurczę, no chłopacy zrobili naprawdę bardzo dobrą robotę w przyjęciu. Częstochowa nie mogła się przebić przez naszą linię przyjęcia. Starali się jak mogli, dużo obron, więc no chapeau bas.
Ciężko mi coś, naprawdę jestem tak zdenerwowany, bo myślę, że nie tylko ja, tylko każdy, bo Drużyna z Katowic zagrała dobrze, ale myślę, że my nie przystoi nam tak grać. Po tym, co już pokazaliśmy w tym sezonie, zawiedliśmy na całej linii. Tyle. Od początku wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, bo drużyna z Katowic już w ostatnich meczach pokazała, że walczy z każdym. Byliśmy na to gotowi, naprawdę grali bardzo dobrze, my graliśmy bardzo źle. Szukaliśmy swoich szans, jednak no nie mogliśmy ich zatrzymać kompletnie w ataku i myślę, że ta ich skuteczność zadecydowała szczególnie właśnie w ataku.